Cześć moi drodzy, cześć moi mili, witam Was serdecznie na kanale WavePC i zapraszam Was dzisiaj na test, na recenzję klawiatury z mojego zestawu marzeń, z mojego stanowiska marzeń, dokładnie jest to Sharkoon Skiller SGK50S4. Klawiatura, którą widzieliście na razie tylko w prezentacji właśnie tego mojego stanowiska, a myślę, że której warto zdecydowanie poświęcić nieco więcej uwagi, bo chociaż nie ma tutaj dodatkowego oprogramowania, to ta klawiatura nie tylko, że idzie z trendem klawiatur 60% tak zwanych, ale ma również takie zalety, które myślę, że może nie jednemu z Was przypaść do gustu. Zapraszam już na szczegóły. Wyjaśnijmy sobie od razu, czym w ogóle jest klawiatura 60%. W porównaniu do klasycznej, która ma oczywiście wszystkie literki, ma klawisze strzałek i blok numeryczny, jest mniejsza. Jest mniejsza nawet od klawiatury TKL, która nie posiada w ogóle bloku numerycznego, ale ma klasyczne klawisze strzałek. Ona jest najmniejsza z tych wszystkich trzech typów. Tutaj nawet nie ma dedykowanych klawiszek strzałek. One owszem znajdują się, ale jako dodatkowe klawisze, które działają tylko i wyłącznie z klawiszem funkcyjnym. Siłą rzeczy już na tym etapie doskonale widać, że SGK50S4 nie jest klawiaturą dla wszystkich, bo jeżeli często tych strzałek używacie, to ich brak będzie zdecydowanym minusem, który w zasadzie całkowicie będzie skreślał wybór tego typu rozwiązania i to, no, idę o zakład, że jest większość z Was. Po prostu ta klawiatura do codziennego użytku nie będzie się nadawała tak, nie wiem, z 70%, może nawet więcej użytkowników. Jeżeli natomiast tych klawiszy strzałek nie korzystacie, szukacie klawiatury możliwie małej i to jeszcze porządnej, to to jak najbardziej może być bardzo ciekawe rozwiązanie. I na moim kanale pojawiła się już jedna klawiatura, właśnie 60%. Mowa oczywiście o Corsair K65 Mini z podświetleniem RGB. Tu oczywiście RGB też jest. I miałem też fajne właśnie porównanie, jak te klawiatury wypadają i która z nich jest w stanie zaoferować więcej. Testowana, recenzowana klawiatura jest dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych. Ja na co dzień korzystam z tej białej, no z uwagi na budowę oczywiście całego stanowiska, ale jest również wersja czarna, z której, uwaga, uwaga, też korzystamy na co dzień, nawet nieco dłużej i intensywniej niż z tej białej, bo ta klawiatura jest na naszym tutaj stole, na blacie serwisowym, podpięta do jednego z komputerów. I bardzo ważna informacja, jest to klawiatura przewodowa, która łączy się z komputerem za pomocą przewodu ze złączem USB-C z jednej strony i bardzo ciekawie zastosowano jej podłączenie Początkowo podchodziłem bardzo sceptycznie do tego kabelka sprężynowego, ale w praktyce okazuje się, że jest to mega, mega fajne rozwiązanie i nie będę ukrywał, chciałbym widzieć więcej klawiatur właśnie z takim przewodem. Do takiego normalnego podpięcia ona może niekoniecznie będzie idealna i to też weźcie pod uwagę, bo czasami jest potrzebny po prostu dłuższy przewód, żebyśmy mieli możliwość gdzieś tam tą klawiaturę sobie na bok na przykład przestawić, ale zarówno na naszym jednym z komputerów serwisowych, jak i właśnie stanowisku testowym, tym moim takim fajnym, ona się doskonale sprawdza, bo jest blisko komputera. Ten przewód jest fajny, elastyczny, który nie plącze się i to jest największa jego zaleta, a z drugiej strony jest on na tyle elastyczny, że w każdej chwili klawiaturę można odsunąć albo nawet po prostu odpiąć. Przewód jest w oplocie materiałowym, nie widziałem, żeby coś tam było nie tak wykonane, tam jest nawet cienka warstwa pozłacania, ale już widać po kilku użyciach, że ta warstwa złota zaczyna schodzić i już widać gdzieś tam goły metal. Klawiatura to jest klawiatura mechaniczna i co ciekawe, to jest kolejne rozwiązanie bardzo nietypowe, a które też chciałbym widzieć w większej ilości klawiatur, bo mamy tutaj przełączniki mechaniczne, które możemy bez problemu wymieniać i zarówno klucz do kapsli, jak i klucz do przełączników znajduje się w zestawie z klawiaturą, a same osobne przełączniki, to takie jak Wam się podoba, możecie sobie zamówić, również Sharkoon ma je w ofercie i tu tak naprawdę wybór jest przeogromny, bo to są zarówno taktyczne przełączniki, przełączniki liniowe o różnej sile nacisku, która jest potrzebna do aktywacji klawisza, czy oczywiście różnej wysokości, na której ta aktywacja następuje. Możecie je mieszać, absolutnie, oczywiście przecież nie ma żadnego problemu, tak żeby tą klawiaturę mega maksymalnie spersonalizować do swoich wymagań. Oczywiście kapsle same na klawiaturze też jak najbardziej można wymienić. Nawet w zestawie mamy dwa takie niebieskie, niezależnie od wersji kolorystycznej klawiatury i można sobie je zamienić właśnie na klawisz funkcyjny oraz Escape. Do tego one zostały zaprojektowane, żeby właśnie te dwa klawisze dodatkowo podmienić. Klawiatura nie ma żadnego podpórka pod nadgarstek, ale ma nóżki, które są regulowane w dwóch wysokościach i co ciekawe, wszędzie tutaj mamy gumowe nóżki, zarówno kiedy klawiatura jest złożona na tych mniejszych nóżkach, jak i na tych dużych nóżkach. Wszędzie więc jest ten system antypoślizgowy. Na takim gołym blacie nie mam pojęcia, jak on się sprawdza, bo w tej chwili już takiego nigdzie praktycznie tutaj nie mamy. Wszędzie są albo maty antystatyczne, albo tam podkładka praktycznie na całe biurko i klawiatura mimo małych rozmiarów się nie przesuwa, ale to jest klawiatura mechaniczna, więc ona też jakoś mega tutaj lekka nie jest. To jest klawiatura z podświetleniem RGB. Mamy tutaj również wbudowaną pamięć, która pozwala nam na projektowanie, na programowanie makr.
Ale uwaga, uwaga, nie ma tu absolutnie żadnego oprogramowania. Wszystko obsługujemy za pomocą skrótów klawiaturowych. Oczywiście najczęściej korzystamy z dedykowanego klawisza Sharkoon, żeby je aktywować. No i możemy sobie zmieniać tryby podświetlenia, kolor, intensywność, w zasadzie wszystko to samo, co normalnie moglibyśmy robić z poziomu właśnie oprogramowania, a tutaj nawet tego nie trzeba instalować. Czy jest to dobre rozwiązanie? Pewnie dla wielu z Was tak, dla mnie osobiście mega dobre, bo kolejny soft, który potencjalnie może zamulać, a zawsze Sharkoon, nie czarujmy się, ale miał problem z tym softem, bo ani to nie było dobrze spolszczone, o ile w ogóle było spolszczone, to jeszcze do każdego urządzenia potrzebny był osobny, a tu problem, cyk, odchodzi i go po prostu nie ma. Ale jest też pewna upierdliwość. Tak jak już na początku mówiłem, klawiatura 60% nie jest z pewnością klawiaturą dla wszystkich. Jeżeli chcemy skorzystać z klawiszy strzałek, musimy to robić z klawiszem funkcyjnym i dopiero potem dedykowane klawisze. To samo dotyczy klawiszy funkcyjnych od F1 do F12. One również wszystkie są, ale ukryte pod innymi klawiszami i nawet w niektórych grach może to być pewien problem. Wszystko oczywiście zależy od tego, w jakie gry gracie, jakie ustawienia sobie wybierzecie. Mogą się takie ograniczenia pojawić. Jeszcze raz to podkreślam. I tego typu klawiatury, które widzę, zaczynają się robić dość modne i często się pojawiają ich recenzje właśnie na YouTube między innymi, no nie są uniwersalne, tak? I to sobie jasno od razu powiedzmy. I co do użytkowania SGK50S4. No nie bez przyczyny zastąpiła ona klawiaturę Corsair, którą mieliśmy tam na stanowisku, bo w naszych zastosowaniach, które są raczej gamingowe niż biurowe, sprawdza się doskonale. W przypadku programów biurowych czy aplikacji użytkowych, gdzie przydają się klawisze funkcyjne, jak i strzałki, no ona nie będzie się dobrze sprawdzała, będziecie się po prostu irytowali, bo nawet samych klawiszy będzie Wam brakowało, a korzystanie każdorazowo z klawisza tego Sharkoon funkcyjnego i jakiegoś dodatkowego, żeby na przykład wywołać F1, F2 czy F3, jest po prostu upierdliwe i tego się w żaden sposób nie przejdzie. Jednak jeżeli głównie skupiacie się na graniu, głównie korzystacie z klawiszy WSAD, ewentualnie oczywiście klawiszy, które gdzieś tam są w okolicach, a bardzo rzadko z klawiszy strzałek czy funkcyjnych, to to rozwiązanie może Wam przypaść tak, jak nam przypadło do gustu. Klawiatura jest porządnie wykonana, gra się na niej rewelacyjnie, jak zresztą na każdej klawiaturze mechanicznej z dobrymi przełącznikami. A tutaj out of box mamy, do testów dotarły kejle liniowe czerwone. Dostępna jest również wersja z przełącznikami brązowymi i niebieskimi. Ja ogromnie doceniam możliwości jej personalizacji, bo osobiście nawet do grania wolę właśnie przełączniki taktyczne z wyraźnym skokiem. Najlepiej, żeby jeszcze klawiatura była głośna, tak, lubię głośne klawiatury, tak samo jak lubię ciężkie myszki.
I te możliwości personalizacji wtedy człowiek docenia. Co więcej, to jest również bardzo dobre rozwiązanie, jak chodzi o ewentualną naprawę, bo jeżeli jakiś przełącznik przestanie nam reagować, nie musimy przynosić klawiatury do serwisu, żebyśmy my tutaj na miejscu ten przełącznik wylutowali, wyczyścili, co oczywiście również kosztuje, a można bez problemu kupić paczkę przełączników za około 60 zł za 35 sztuk i taki przełącznik wymienić dosłownie od tak, samodzielnie korzystając z dołączonych do klawiatury akcesoriów. Cena klawiatury to około 320-350 zł. Niestety, podobnie jak paczki z przełącznikami, w tej chwili jest ona dość ciężko, dość trudno osiągalna. Widziałem ją na Amazonie, ale nie w żadnym polskim sklepie. Mam nadzieję, że to się przede wszystkim poprawi, bo produkt jest bardzo dobry. A co do ceny, myślę, że bardziej realna by była między 280 a 300 zł, ale to też jest nowość i podejrzewam, że z czasem te ceny mogą po prostu nieco jednak spaść. Moi drodzy, na zakończenie prośba ogromna do Was. Dajcie znać w komentarzach, co Wy w ogóle sądzicie o klawiaturach 60% właśnie. Czy jest to rozwiązanie dla Was, czy nie? Bo zauważcie, że dużo ich się pojawia właśnie w ofertach producentów, różnych producentów, nie tylko Sharkoon, nie tylko Corsair, który był wcześniej produkowany, ale również inni mają coraz więcej takich niewielkich konstrukcji, które no jeszcze trochę zmieszczą się na jednej dłoni w ofercie, no ale oczywiście siłą rzeczy one są mniejsze i nieco mniej funkcyjne niż ich duzi odpowiednicy. Czy to może być tak naprawdę produkt taki na codzienne użytkowanie i czy to może być produkt do Was, bo zależy mi na tym bardzo, żebym wiedział też, jaka jest grupa de facto odbiorców docelowa tych klawiatur. U nas się sprawdza zadziwiająco dobrze, no ale czy jesteśmy wyjątkami? Możliwe. Słuchajcie, ode mnie na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to tradycyjnie proszę o kciuki w górę i komentarz, chociażby dla statystyki, jak nie chcecie się zwierzać, co sądzicie o klawiaturze. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej i trzymajcie się.